Można oczywiście trenować z ciężarami, jak jakiś jaskiniowiec. Ale zobaczcie na to. Stawiamy obciążenie dla księgowych. Spuszczamy z ciśnienia. Zobaczcie, jak wykonanie drewno. Bardzo ładna sklejka, fajny panel. W tym egzemplarzu mamy dodatkowe nóżki, one będą dostępne oddzielnie. Natomiast to jest sprzęt przykręcany do ściany. On zajmuje super mało miejsca. Możemy tutaj uciągnąć po 20 kg na stronę. Bardzo estetycznie wykonane bloczki. No i wchodzi jak w masełko. Jak ktoś jest zainteresowany, to pokazuję dodatkowe pomiary. Power. Peak power. O, to zdecydowanie moje wyniki. Ciągniemy szybciej. Także jeszcze jest szansa, żeby kupić go w dobrej cenie. A dodajmy trochę obciążenia. W środku jest kompresor. Sprzęt jest podłączany do prądu. I wygląda przekozacko.